Co mężczyzna pokazuje, a tak naprawdę co u niego jest w duszy, głęboko w duszy. Zobaczymy. Nie będziemy sprawdzać energiach. Zrobimy tak dla wszystkich i każdy zrozumie, że to jego rozkład. Myślę, że jak mężczyzna do tego podchodzi i jak pokazuje. Dobra. Jak mężczyzna pokazuje swoje uczucia, czy jak do ciebie podchodzi. Co jest teraz? Oj, a tu między wami jest koniec. Ból, smutek, koniec. I z jednej strony on pokazuje tobie zainteresowania, ale jakieś takie zainteresowania, że ta miłość taka bolesna miłość. Z jednej strony ty czujesz to, że jest może miłość, takie zauroczenia, tak jakby, że ty widzisz to, że on zainteresowany tobą i bardzo, ale w ten czas on może nie pokazywać, albo taki jakby z jednej strony pokazuje, a z drugiej strony od razu blokuje, ale takie uczucie, że między wami teraz koniec, że nie ma nic, ból, smutek ale ma uczucia do ciebie bardzo. Powiem tak, tu mężczyzna swoje uczucia bardzo chowa, dlatego że pokazuje swoją chłodność, dlatego że mężczyzna przechodzi transformację swoją, to mężczyzna zmienia się w poglądach na życie, może zmienić się charakterem, ale to nie znaczy, że on zmieni się całkowicie, nie. To znaczy to, że on może dużo czytać, dużo tak jakby może mieć rozmowę z mądrymi ludźmi, poradę pytać o to, że między wami koniec, dlaczego tak jest, co się dzieje. W tenże czas tęsknię za tobą, chociaż o tym może nie mówić. No mężczyzna w głowie trzyma to, że chce napisać do ciebie. Może między wami koniec i utracony kontakt, bo ja nie widzę tutaj rozmów, ale uczucia między wami jest zainteresowanie. On to wszystko to, co ty czujesz do niego, on czuje do ciebie.
Ale może nie pokazywać tego, ale pisać może napisać, że tęsknił za tobą. Tak, nie rozmawiacie teraz. Mężczyzna może myśleć o tym, że ty, <laughs> że obok ciebie jest mężczyzna i z koleżankami ty, że ty gdzieś tam imprezujesz, że ty po prostu żyjesz sama dla siebie, sobie nie martwię się o to, że mężczyzna gdzieś tam jest u ciebie, ale ty tak jakby go możesz ignorować. I on ciebie widzi, że ty nie martwisz się o to. От jakoś tak. I to wygląda na to, że mężczyzna i tęskni, i z drugiej strony może iść na kompromis, chociaż nie chce. On jakoś widzi, że ty taka jesteś bezkompromisna. Ty jak gdzieś może między wami kłótnia była jakaś i ty taka jak jesteś, stoisz na swoim, no to stoisz na swoim. I ty od razu taka, a no nie, no to nie. I sobie on tak sobie myśli. I obok ciebie już od razu kręci się inny mężczyzna i on rozumie, że koleżanki, mężczyzny i że tobie nie do mężczyzny. <laughs> Jakoś tak. To między wami może być koniec, a jak nie koniec, no to tutaj takie, że każdy jeszcze myśli o tym, że jednak będziecie razem. Dobra. No to on, i ja powiem tak, tutaj trudno jemu, ciężko pokazać się, napisać, chociaż on widzę, że trzyma w głowie, że napisze, bo tęskni bardzo. Bardzo tęskni, tylko nie wie, czy ty odpiszesz jemu. Jakoś tak to pokazane. Dobra. Ale zobaczymy. To on pokazuje, tak, że on chłodny, może nie pokazywać swoje uczucia, na kompromis może nie iść. Chociaż trzyma w głowie, żeby napisać. I między wami może być koniec, może pokazywać, że pracuje i widzi ciebie taki też, że ty odeszłaś od niego. Dobra, a teraz pokaż nam tak naprawdę, co ty masz tam w duszy do tej dziewczyny, która teraz to ogląda. Głęboko, głęboko pokaż swoje uczucia, podejście do tej kobiety. Cały czas myślę o tobie. Widzi cię taką swoją Kobiety. Chociaż ta miłość, on jeszcze nie rozumie, on czemuś traktuje sobie, że ta miłość jest bolesna, bo przewrócona ta karta, a ta karta taka bardzo, że ten związek może być, to macie kontakt, to może być utracony kontakt, taki bolesny związek, to nie jest to, że między wami super, super wszystko. I on cały czas myśli o tobie, ty go bardzo przyciągasz, ty jesteś taka i piękna, i ładnie ubierasz się, figurę ładną masz, i to, że seksualnie przyciągasz go, i ty, jemu podoba się, że ty ładnie flirtujesz. No, flirtujesz z nim i jemu to podoba się, że ty umiesz tak mówić i tak jakoś i flirtować, i śmiać się, od jakoś tak. Co to znaczy? Droga. Gdzie droga? Mhm. On widzi cię, że on jakoś chciałby od ciebie, żeby ty pokazała swoje uczucia. On mówi, że ona flirtuje, tak. No ja nie widzę, że ona coś do mnie czuje. A on tego chce. A on tego chce. I on czeka na to. I takie uczucie, że on na to czeka. Że ty, przyjdzie moment, że ty powiesz, że ty mi tam podoba się, że ja chcę z tobą być, że on na to czeka. A co jeszcze ty myślisz głęboko w sercu? <laughs> O, no ty dla niego jesteś tą kobietą, o której on marzy. Bo to taki szans, który daje się w życiu, gdzie mężczyzna zaczyna tak jakby myśleć o tym, że a to realne, że ona może być moja. <laughs> Ale on mówi czemuś, że ty jesteś trudna do związku. Mówi, że to kobieta trudna do związku, że ty jesteś taka, albo u ciebie gdzieś ty przeżyłaś coś i dlatego ty w środku jeszcze masz ten ból i do związku, od jakoś tak. I ty możesz reagować tak trochę chłodniej do niego, też może tak być. I on to też gdzieś tam w głowie ma to, że ty... A kto to? No tak jak on widzi ciebie.
Tak, tutaj tak jakby koniec między wami i on tak myśli, chociaż uczucia między wami jest. I to wygląda tak, że on rozumie, że ty też martwisz się o tym, że między wami tej koniec i że nie udało się spotkanie, nie udało się tego związku. Uczucia masz ty do niego, on do ciebie. I tutaj on wie o tym i przeżywa przez to. Sam mężczyzna znowu pokazuje tu, że przechodzi transformację. Swoją transformację, żeby transformacją, tak jakby dlatego, żeby nauczyć się brać odpowiedzialność albo zrobić stabilną kobietą. Może mężczyzna jakby nie chce pokazywać albo nie chce być w stabilnym związku. I tu wygląda taka sytuacja, że ta transformacja pokazuje to, żeby, bo ja zapytała, co za transformacja, a tak, żeby kobieta stała stabilną, tak jakby on czeka na to, żeby zrobić kobietę stabilną, tak jakby nauczyć się brać odpowiedzialność za kobietę, tak jakby, i nie bać się stabilnego związku. No to jakoś tak to pokazano. I on tak jakby do niego to dochodzi, ale powoli to wszystko. Powoli. Jeszcze, co ty czujesz do tej kobiety? Tak jakby rozczarowanie idzie, że nie możecie jedno drugiego zrozumieć. Może tak, że gdzieś nie ma tych rozmów szczerych, że kontakt może być, ale on taki niemiłosny. Ty możesz flirtować, ty wszystko, ale ty nie pokazujesz swoich uczuć, a on od ciebie tego oczekuje. I on mówi, że ta kobieta to jakiś problem <laughs> dla niego. Mówisz, że czemu ja muszę męczyć się, bo mężczyzna naprawdę męczy się, tak jakby, no to duchowny, naprawdę, on może i nie rozumieć tego, bo transformacja to takie, że boli, ale nie wiadomo dlaczego boli i kiedy ono to minie, nie? I on taki rozczarowany w tym, że może miała być rozmowa jakaś poważna między wami i on tak rozczarowany tym, że nie udało się spotkania i no i dlatego.
Chce zmian, chce porozmawiać, chce wszystko na nowo. Wszystko na nowo, ale może być tak, że no tutaj szybka karta, tak jakby. Tutaj szybka karta i wygląda na to, że idą zmiany. I albo on tam w głowie gdzieś tam przekręca sobie, że idą zmiany, choć mężczyzna jest powolny. I tutaj będzie taka rozmowa, że on może powiedzieć o tym, żeby zacznijmy wszystko na nowo. Z czystego takiego lista, można powiedzieć. No mężczyzna może być młodszy. Nie zawsze, ale może być, bo tak jakby ty pokazujesz się taką starszą kobietą. Chyba że po prostu mężczyzna nie gotowy do stabilnego związku, ale ta transformacja robi to, że jego zmienia i on nastawia się na stabilny związek z tobą. I dlatego, no tu szybka karta, tu tak jakby od 6 dni do miesiąca tutaj zmiany idą. Temu tutaj szybka karta i on tobie powie za to, żeby ty byłaś jego stabilną kobietą do związku. Mhm. Myślę, że tutaj mężczyzna już przechodził prawie swoją transformację przez swój ból. I on to zrozumiał, że ty dla niego jesteś ważna i on ma do ciebie naprawdę szczere uczucia, chociaż oni bolesne te uczucia.